If you living life to the max, say yeah. Yeah. If you're making money for the fam, say yeah. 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 If you hold it down for the gang, say yeah. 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 If you feeling fresh as a mother, say yeah.
Siemanko, cześć, witajcie, ja jestem Kuba, to jest kolejny odcineczek na kanale i moi drodzy, dzisiaj ukazuje się kolejny odcineczek z G T A Vice City, naszej niedokończonej serii. Moi drodzy, jest reaktywacja, jest reaktywacja serii, której nie skończyłem, a będę ją kończył, bo obiecałem, że tą serię skończę na pewno. E, no i właśnie się za nią biorę, udało mi się tam zrobić te misje, które już tam robiłem na odcinkach i możemy lecieć dalej z fabułą.
You're so pleased with yourselves now, huh?
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit at my car, eh, Tommy?
Guess not.
You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Bitch!
I think your pigeons are back.
Ah!
<laughs> Dobra, tak więc mamy Cyganowi załatwić, e, tutaj najszybszą łódkę. Zobaczmy, czy nam się uda. E, no z tego co kojarzę, jest to no, na P C jedna z takich trochę bardziej wymagających misji. Na telefonie nie wiem, jak to tam wyglądało. No kojarzę, że nie miałem jakichś większych problemów z tą misją. Chyba ją w zasadzie za, e, pierwszym razem przeszedłem z tego co kojarzę, także większych jakichś problemów z nią nie miałem. E, no i co, no i jedziemy ją sobie zrobić. Ogólnie, moi drodzy, no ja wiem, ja wiem, że długo odcinków na kanale nie było, ale teraz postaram się je robić przynajmniej w weekendy, no bo w tygodniu to nie bardzo mam czas. E, z racji tego, że no mam bardzo dużo nauki i nie daję sobie ze wszystkim, e, rady czasowo, w sensie nie jestem w stanie się ze wszystkim wyrobić. E, no mam jeszcze pewne zajęcia, którymi się zajmuję oprócz nauki, więc nie jestem w stanie się ze wszystkim wyrobić, żeby wam te odcineczki wrzucać jakoś super, e, regularnie, ale, e, no od czasu do czasu tam w tygodniu może też się coś pojawi. Głównie będą to nagrywki w weekendy, postaram się, żeby tak, e, na sobotę, niedzielę, tak, e, przynajmniej po tym filmiku było. E, no i co, no i jedziemy dalej z Vice City, ja pierdzielę, ale mnie tu driftem bokiem wzięło. No i co, no i kurde, trzeba tam ziomeczkom wklepać i im, e, łódeczkę wziąć, także ja sobie może przygotuję jakąś sensowną broń.
You mind if I kill you?
O ty kurnia. Dobra. Leżą. Ja sobie może tego Krugera zlu-, zlutuję, o. Ja może teraz sobie poużywam nawet tego Krugera. E, dobrze w ogóle, że ja tam ciągle pamiętam, że tam jest ta mm, kamizelka kuloodporna, bo no bez kamizelki to by mi tu było bardzo ciężko. Co oni mi jeszcze plecy robią? Dobra, któryś jeszcze śmieć się chce bić? Jesz-, jeszcze ma ktoś jakieś wąty? Kurde, no i już widzicie, bez kamizelki już bym sobie nie dał rady, nie? Skąd? Dobra, leżysz, pajacu. Ja sobie tutaj Krugera polutuję, bo się nam przyda. Za, zawsze to więcej amunicji. Tu jeszcze jakiś cygan był. A, dobra. Tamtego to już nawet nie zbieram, bo mi się nie chce lecieć. No, Paweł, Paweł Jumper, tutaj jest zrobiony cosplay Pawła Jumpera. No i te, teraz się zacznie nawałnica. Chociaż to, no nie, no to nie jest jakaś trudna misja. No widzicie, no auto aim i yellow. O, dziękuję bardzo, do widzenia. W zasadzie na kompie chyba jest nawet trudniej, no bo tamtego auto aima nie ma, nie? W sensie na kompie bym pewnie tyle życia nie stracił, ale to tam taki tam szczegół, nie? Dobra, no i lecimy. No i to w zasadzie jest tyle, bo tutaj już nic się raczej nie powinno wydarzyć. Eee, nigdy mi się tak nie stało, że w tym etapie misji gdzieś tam się wyłożyłem, bo tutaj już tylko do willi trzeba dopłynąć, co raczej nie jest większym wyzwaniem nawet z tymi trzema gwiazdkami, bo no, umówmy się, policja w G T A Vice City tutaj na, na, na jakichś łódkach to ona no nie jest zbyt dobra, w sensie nie jest dopracowana, więc raczej za dużo to mi ona nie zrobi. Eee, poza tym, że pewnie jakbym dłużej koło niej pływał, to w końcu by mi łódkę zniszczył, ale tak to taki kawałek to widzicie sami.
Understand multisyllabic phrases like better, Marissa, or
Jeszcze nas strzelają, co, co za ludzie. No, no i kolejna misja zrobiona. Eee, no i, no i co? Kurczę, zastanawiam się, czy sobie nie podskoczyć, zapisać giereczki. Eee, najwyżej bym wam to przyciął, ale nie, nie, chyba nawet nie będę ciął i po prostu e, na szybkości sobie skoczymy do naszej kryjówki. Eee, no i zapiszemy grę, bo teraz będzie chyba jakaś trudniejsza misja u Diaza, z tego co kojarzę, no nie wiem. Jeżeli to będzie misja z Lensem, to jest to jedna z trudniejszych misji w grze. A jeżeli nie, to nie wiem, jaka teraz misja jest. Ja pierdzielę, ale tu ciężko jest wyrobić na tym zakręcie, na tym żwirze. E, cię, ciężko się jest wyrobić. Jeszcze, jeszcze brzydka pogoda, to już w ogóle jedziemy migusiem zapisać. E, ale proszę mi tutaj dać najlepsze radio na świecie, czyli Flaszka F M-u. A my jedziemy.
No, fa- fajnie, że skręca mi auto dobrze na, na tym deszczu, nie? Pozdro sześćset. E, ogólnie to tam mm, e, odinstalowałem sobie piątkę na kompie i przestałem w piątkę grać z jakieś pół roku temu i się zastanawiam, czy sobie piątki znowu nie zainstaluję. Możecie dać znać w komentarzu, czy sobie zainstalować G T A pięć z powrotem, w sensie e, ja ogólnie e, grałem w piątkę na laptopie w dziesięciu F P S-ach i to jeszcze jak dobrze, jak są dobre wiatry, to tak dziesięć F P S-ów, zazwyczaj koło dziewięciu było. E, z-, w zminimalizowanym oknie i w grafice A K Minecraft, nie? Także pozdro. A i tak grałem <laughs> lepiej jak większość... O kurde, co to mi już dymiło auto? Lol. E, a i tak grałem lepiej jak większość graczy, które, którzy tam gdzieś się, e, przewijało przez moje gry online, także w ogóle to już było... e, Bo, bo grałem właśnie tam fabułę, to przeszedłem, to nawet spoko się grało. E, ogólnie tam single player przeszedłem na sześćdziesiąt procent, bo tam tych pobocznych misji to jakoś nie robiłem specjalnie, jakiś znajdziek, bo mnie to tam, e, specjalnie nie rajcuje. Ale zrobiłem, e, właśnie... Aha, bo tu jest ta misja u Corteza. E, ta chyba z napadem na wojsko ją chyba robiłem, a tu jeszcze jej nie mam zrobionej, więc będę to jeszcze chyba musiał zrobić z tego, co kojarzę. E, I mm, no, co ja tu mówiłem? No oczywiście dostałem laga mózgu. E, dostałem chwilowego laga. Bardzo dużego laga mózgu, dobra, okej, okej. Dostałem dużego laga mózgu i nie wiem, co miałem zrobić. E, w sensie chciałem wam coś powiedzieć, ale, ale tak się chwilowo zawiesiłem. E, aha, no i wracając do tego G T A. E, no i grałem tam sobie na tym online, no i, <laughs> i wygrywałem tam jakieś mecze w ogóle, bo grałem głównie, głównie grałem właśnie na mm, online, bo ja tam singla to, no pograłem w chwilę, ale to no singla ile się przechodzi, no kilka godzin, nawet nie wiem, czy dziesięć godzin grałem singla, a w całym online no to z pięćset godzin prawie już będę miał, także no, na, na takim gównianym sprzęcie, a i tak grałem lepiej od innych ludzi, także to jest naprawdę smutne, że ta, ta, tak jak Vin Diesel mówił, że do, do, dobre auto z dużym silnikiem ci nie da zwycięstwa, tylko się liczy kierowca, to ja mogę powiedzieć, że dobry komputer i świetny internet nie znaczy, że musisz wygrać mecz. E, no i tu pewnie się zaraz pojawią komentarze, że no, no, no bo jak cię tepa na pół mapy i, i ludzie nawet nie są w stanie do ciebie przycelować, bo nie wiedzą, gdzie jesteś, to tak się dzieje. Nie tak aż źle nie było ze, ze mną, e, z moim internetem, e, było w miarę okej, e, raczej na to nie narzekałem. Dobra, tradycyjnie sobie zrobimy jeszcze jedną misyjkę i ja myślę, że odcinek będziemy kończyć, a z racji tego, że to mu Corteza wydaje mi się, że na odcinku robiłem, a tu jej zrobionej nie mam.
To, to zrobiłem po prostu poza odcinkiem, a teraz y, pojadę zrobić tą misję u Diaza. Dowiemy się też przy okazji, jaka to misja. Mam nadzieję, że nie jakaś trudna, bo pewnie będę musiał e, pierdyknąć cięcie i się trochę z tym pomęczyć. Ja aktualnie to, to tak średnio mi się chciało w to G T A pograć, ale mówię, a co tam, Trze- trzeba odcineczek na kanał wrzucić, bo, bo widzowie się obrażą, nie, że, że nagrywam jak Willi, jak stream, także w ogóle wrzucił tam ostatnio jakiś odcineczek też na kanał, ale oglądałem, polecam z Google Mapsa. No i co? W, w ogóle to tak mm, dzisiaj, dzisiaj rano sobie wstaję, nie? W sensie ogólnie to jest rano, bo jest siódma godzina, jak ja to teraz nagrywam. No i tak wstaję sobie do lodóweczki, nie? Schowałem sobie wczoraj wieczorem dwa tigerki, nie? Mówię, a to sobie pierdyknę jednego, nie? Patrzę się, a tu tigerków nie ma. Mówię, co się stało, nie? No mama se pojechała do pracy i se mi wzięła tigery. W sensie nie wiem, czy ona je gdzieś schowała, czy co, nie, nie wiem, ale znikły po prostu tego. No Houdini to, to normalnie może se pogadać coś tam, bo on, on taki zarąbisty nie był, ten Houdini, nie? Z, były se tigery i nie ma, znikły po prostu z lodówki i nie ma. Fajnie.
Eject! Plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh! Oh. Screw you! It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter. I can buy a hundred more. Now, Tommy, each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
A, no to to jeszcze nie jest ta trudna misja, to znaczy no... Też to nie jest jakaś tam zawsze łatwa misja, ale no, no, no to jest wyścig już na łódki, także to, to już jakieś tam e, tragedii z tym nie powinno być. No kurde, o tym nie pomyślałem, żeby tam z fabuły minąć jedną misję, ale dobra, trudno.
Uh, we got some competition.
Nagrane mamy, także...
Please, Maurice, I need a hug. There's another Well, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
No, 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 no. Startuj mnie. Jedziemy, ale proszę mi tutaj już dać flaszkę F M u, no.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
I flaszka F M u ma tam lecieć w tle. No i co, no jedziemy, nie? No kurde, ten zaś manianę odwala, nie? Wtyczka nie była włączona, gościu se rozwala odtwarzacze, bo mu serial zjadł, nie? No fajnie. Ale sobie może kupić sto innych, także wiesz, tak. Jak taki typowy e, polski przedsiębiorca, nie? No, za darmo to bierem, nie? Także no.
O kurde, dobra, pomościk. Jak byłem mały, to pamiętam, że tyle razy się z tą misją męczyłem. Ja ją dziesiątki razy powtarzałem, nie? No za, za dzieciaka to się zawsze tak przy tym G T A tiltowało, bo, bo coś nie wychodziło, nie? To, to było zawsze dobre. Ziomek, gdzie ty mi tu ścinasz? Won!
Christmas tree.
No. Dobra, mamy zwycięstwo. Tu już się raczej nic nie wydarzy. Dokładnie. Zaraz będzie cutscenka i wygraliśmy szybciutko meczyk. To znaczy meczyk, no tutaj dopłynęliśmy, ale to nie koniec misji. Nie myślcie sobie, że ta misja jest taka łatwa, o dziwo. Teraz musimy wyrozwalać ziomeczków, bo są wkurzeni, że przegrali, nie? No. Dobra. No gincie, cygany. Jest to fajnie by było, Lance, jakbyś mi tak niekoniecznie tak kręcił tą kamerą, żebym był w stanie coś tam do nich strzelić, to by fajnie było. Dobra, już, już mi się pali to, już o, na razie meczki. E, co tutaj dalej? Tutaj jakieś, chyba tu będzie ten podest, z tego co kojarzę. Helikopter jest nad nami, a helikopter to tam nam nic nie zrobi. Ale tutaj zaraz będzie podeścik. I pasowałoby tutaj ściągnąć, bo oni chyba tu, tutaj z tego co kojarzę to najmocniej obijali. Ale nie ściągłem oczywiście nikogo! Fajnie! Zaraz, zaraz to przegram. Czy ten śmigłowiec jednak serio coś robi? Jakie to celowanie w tym telefonie jest spieprzone fest. Dobra, leżą. Bum. Jeszcze łódeczka, no i w sumie tyle. No to się już udało. Oni to już mi tam raczej za dużo nie zrobią. No to misja wykonana. Mission passed, dziękuję bardzo. Eee, normalnie najłatwiejsza misja na świecie, elo. <laughs> Essa. Nie, bo w ogóle nie było problemów. Nie, w ogóle jakby nie widzę problemu. No i tutaj ziomeczka obijamy, o. No rozwal im tę łódkę, jeszcze ziomeczka wcześniej, żeby w wybuchu nie zginął, nie? Ra- ratujemy tam ich. O, elo. No i dziękuję bardzo, do widzenia. Misja wykonana. Ty, węsik, musiałeś tak zaryć?
Shooting, my friend. You're a real, proper grade A lunatic.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
Cygany bawią i uczą. No i dziesięć tysięcy dolarów wpadło na nasze konto z wyścigu, także fajnie. No a my co? My będziemy kończyli odcinek, moi drodzy. Jeżeli odcinek wam się spodobał, jeżeli reaktywacja serii y, się wam spodobała, jeżeli się cieszycie, że jest ta reaktywacja, to możecie śmiało strzelić łapkę w górę, y, dać znać w komentarzu pod filmem, a ja się z wami żegnam, ja byłem oczywiście Kuba, to był kanał ZiELskOn TRUE. Siema, cześć i elo!
Fearless.